Kończymy przygodę w pochmurnym, mglistym i deszczowym Grindelwald. Wczoraj mieliśmy piękną pogodę, dzisiaj się troszeczkę popsuła, także fajnie, że zobaczyliśmy to, co chcieliśmy zobaczyć. Miejscowość Grindelwald i obok Lauterbrunnen zrobiła na nas naprawdę niesamowite wrażenie. Ruszamy dalej w drogę do Lucerny. Pogoda jest niepewna, także nie wiemy, co będziemy dalej robić. To pogoda będzie za nas decydowała. Byliśmy z Patrycją w drodze na Pilatus. To jest przepiękne wzniesienie koło Lucerny, ale niestety kilkanaście kilometrów przed Pilatusem postanowiliśmy sprawdzić pogodę, jaka jest na górze. No i nic oprócz mleka, takiego konkretnego mleka i mgły byśmy na górze nie zobaczyli. Także od razu zmieniliśmy swoje plany. Niestety bardzo ubolewamy nad tym, bo Pilatus to jest przepiękne miejsce, jedno z piękniejszych wzniesień tutaj w Szwajcarii. No ale niestety pogoda nam pokrzyżowała plany, nic na to nie poradzimy. Zmieniliśmy drogę i jesteśmy właśnie w centrum Lucerny. Jest uroczy czy nie jest?
Jest uroczy.
Jest uroczy. Ten drewniany uroczy most, Kapellbrücke, został zbudowany w tysiąc trzysta trzydziestym trzecim roku i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim spłonął. Był tutaj pożar, gdzie dwie trzecie mostu spłonęło. Ale z racji tego, że byli tutaj ludzie dobrej woli, chcieli pomóc odbudować, poszła zrzutka i odbudowali most. Most liczy ponad dwieście metrów i przecina tutaj właśnie, e, rzekę w Lucernie. I jest to najstarszy most w Europie. Średniowieczne malowidła z różnych po prostu epok, z różnych wieków. Tutaj też na górze widać malowidła, które też zostały odrestaurowane. Część zachowała się tak, jak była wcześniej. Tutaj dotarliśmy właśnie do elementów spalonych. To czarne za mną to są właśnie elementy, których się nie udało odratować i odrestaurować. Pogoda nas nie rozpieszcza. Zdecydowaliśmy się na spacer po Lucernie, po Staróweczce. Jeszcze tydzień przed moim wyjazdem prawie zrezygnowałem z wyjazdu do Szwajcarii, bo pogoda była do kitu. Ale można powiedzieć, że te najważniejsze atrakcje, które chcieliśmy zobaczyć w większości, w osiemdziesięciu procentach zobaczyliśmy przy w miarę spoko pogodzie. No a teraz no to bierzemy to, co nam los da, no nie mamy innego wyjścia.
Spojrzałem przed chwilą w dół na rzekę, która płynie przez środek Lucerny. No i od lazurowego wybrzeża takiego hiszpańskiego morza wydaje mi się, że za dużo się nie różni, ponieważ jest krystalicznie czysta. To jest w ogóle fenomen, żeby rzeka przepływająca przez takie miasto była taka czysta. Wyjdziemy na prosto, będzie zajebiście. Znajduję się właśnie w kantonie włoskim, w górach. I coś czuję po kościach, że ten dzień zostanie uratowany przez, sztos, przez sztosową miejscówkę, na którą idę. Wjechaliśmy tutaj na górę kolejką, teraz mamy godzinę drogi po górach. No, a na końcu drogi czeka na nas niespodzianka. Wjazd tutaj na samą górę już do takiego kantonu włoskiego charakteryzuje się tym, że widać, że jest tutaj włoskie budownictwo. Wjechaliśmy tutaj na górę, to od razu są krzaczki z winogronami. Mnóstwo osób nawet na dole w ogródeczkach hoduje winogronka. Także czuć Włochy. Pytamy się gościa na kolejce. Ile mamy tam drogi, jak wjedziemy kolejką do tego fajnego mostu? On mówił, że gdzieś godzinkę. No to pytamy się go, czy jest jakieś wzniesienie, czy prosta droga. On mówi, no prosta droga, maksymalne przewyższenie sto metrów. A mieliśmy czas, żeby się przebrać w sportowe rzeczy. A tu dziadek zrobił nas w ciula i popierdzielamy cały czas pod górkę. Spoceni jak świnie. Przez dziadka, bo nas wkręcił. Ale to nie pierwsza taka akcja, gdzie ktoś na jakichś szlakach czy w górach opowiada jakieś pierdoły z miejscowych. Byle tylko był później na szlaku duży surprise. Ale ja lubię takie surprise'y, bo teraz się namęczymy, a na końcu drogi czeka na nas nagroda. Dotarliśmy na Ponte Tibetano, na most zwodzony, ale ledwo co na niego weszliśmy, a już pojawiły się pierwsze krople deszczu. No, zapowiada się ciekawie, ale ja uważam, że jeszcze ciekawszy jest tutaj widok. Pieprzyć ten deszcz.
Za nami na górce jakiś ostry popierdol mieszka w jakiejś chatce, ja nie wiem, jak on tam dolatuje. Chyba helikopterem. A za nami tutaj jest przepaść i piękna dolina z górami w tle. Szwajcario, I love you. Aktywna podróż. Jesteśmy w epickim miejscu. Za nami opuszczony kościółek. Tutaj właśnie na tej drodze, gdzie szliśmy na most. Za nami panorama na dolinę i góry. Za nami tutaj widać pola winogronowe. Tutaj na samym szczycie ktoś sobie uprawia winogrona. Piękna sprawa. I słyszycie ten dźwięk? To są świerszczyki. Po prostu jest perfekt.
Κιόλας από εδώ. Κατέβηκε από εδώ για να φτάσουμε να το πάρουμε εμείς από εδώ.
Słuchajcie, hit sezonu. <clears throat> Byliśmy na dole.
Έχει δύο γραμμές.
Gościu nam powiedział, że kolejka działa tam do siedemnastej, ale później jak przyjdziemy nawet w środku nocy, ona automatycznie tutaj działa i my sobie zjedziemy.
Δεν ξέρω,
Właśnie stoimy tutaj z dziewczynami jakimiś z zagranicy.
Τουλάχιστον δεν είμαστε μόνοι μας, μαλάκα.
Próbujemy zamówić tą kolejkę, raczej nie za bardzo się da.
Τουλάχιστον. Το κι άλλο.
Coś jedzie, ale się nie zatrzymuje.
Właśnie ko- kolejka tutaj jedzie, mamy i łudzimy się, że się zatrzyma, ale chyba nam spieprzy na dół, także ja nie wiem, jak my wrócimy tego.
Νομίζω ότι είναι έξι άτομα κάτι θα κάνουμε. Und dann hebe ich.
Jak my wrócimy na chatę. Zatrzyma się czy się nie zatrzyma? Zatrzyma się czy nie zatrzyma?
Jest! Może się zatrzyma.
Zatrzyma się czy nie zatrzyma?
Nie.
It did the same thing.
O! <laughs>
It, it did the same thing before. It just beeped and left. Okay.
The same situation.
Oh no.
Eee, no to jesteśmy w dupie. Zobaczcie. Mamy tutaj maszynę, ale nic nie chce działać. No to wciskamy po kolei, może to. Jesteśmy w dupie.
You walked by... O kurwa.
Ja, ja myślę, że my musimy zrobić to samo, iść na dół.
I think we're going to.
A what time is sunset?
I have no idea.
eight p m maybe?
Maybe around there.
A, no to musimy iść.
Eight, eight and a half, I think.
Good luck.
Ale słuchaj, byli tutaj ci kolesie wtedy i on się, i coś tutaj na pewno nacisnęli, że się jakoś zatrzymał.
No ale co? Właśnie co? Czekaj, bo ta kolejka pojechała w dół. Zresztą, nie, idziemy na dół, bo to nie ma sensu. No właśnie tak rozkminiamy z Patrycją, jak w ogóle ta sytuacja mogła mieć miejsce, bo Patrycja mówi, że gdyby tylko ona usłyszała to samo, gdyby tylko ona usłyszała tą informację, że zjedziemy o każdej porze dnia i nocy, no to by stwierdziła, może nie wiem, coś źle zrozumiała po angielsku, a tu gościu wydymał kilka osób, tak? Jeszcze Patrycja teraz wspomina o tym, że od gościa było czuć alkohol, także
Tak.
no ostry z niego popierdol, no. Gościu, nie dość, że się przez siebie spociliśmy, zmęczyliśmy, straciliśmy dwie godziny, to jeszcze musimy popierdalać na dół. Tyle w temacie. Pozdrawiam.
Będzie spalony.